BOOM! Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Tym razem nie będzie to gameplay, będzie to czysta pogadanka. Porozmawiamy sobie o jednym z ciekawszych uniwersów, czyli o Falloutie. A raczej o czwartym odcinku, który zadebiutował wczoraj z mojej perspektywy i waszej możliwe, że też, bo możliwe, że to wrzucę o 20 godzinie w czwartek. Jest za 10, siódma, więc możliwe, że się wyrobimy. Dobra, ja se ściągnę, bo mi w sumie w tym niewygodnie. Od razu mówię, full spoilerowo, ogólnie to taki można powiedzieć będzie cykl, spoiler talks, będę se czasem pitolić o różnych rzeczach, raczej ja nic nie oglądam, bo siedzę pod kamieniem, więc wiele tego nie będzie, ale se popitolimy. Ogólnie sobie wypisałem 5 punktów, w sumie 5 wątków, które jest poruszanych, 5, 4, zależnie od momentów, tak, czasem nasi bohaterowie są osobno, czasem są razem, więc powiedzmy, że zaczniemy od tych negatywnych niestety, czyli od najgorszego, w sumie już od pierwszego sezonu, czyli Maximus jest głupi. Lekko to nazwijmy. Lekko to nazwijmy. Sobie rozpisałem ten punkt jako Maximus jest zjebem, ale się rozwija na turbo zjeba. I to jest przykre, to jest, Jezus, to jest ciężkie do oglądania, naprawdę, nie wiem, czy tylko ja tak mam, że po prostu ja w ogóle się zastanawiam, czy to, że on jest taki głupi, to jest kwestia aktora, czy kwestia scenariusza, czy obu, bo kurde, ja go to oglądam, ja oglądam tę scenę i mówię, no nie wierzę, nie wierzę, ale on przebija, przebija za każdą sceną, jest coraz głupszy, on naprawdę ewoluuje, nie? Tylko że to jest niestety ewolucja w inną stronę. Kurde, przepraszam, że tak oko trę, ale kurde, dzisiaj miałem wbite w niego gałąź i troszeczkę dalej mnie to denerwuje. No, powiem wam, że Bractwo Stali, które mieni się zawsze na taką, wiecie, potężną siłę w ogóle takich fanatyków i w ogóle, no i to jest nawet względnie ukazane, że na przykład ten Harkness, no, gule to abominacje, nie dzieci, no dobra, no wiadomo, no. Można powiedzieć, że no, dzieci to dzieci, ale no jednak gule. No ale dobra, Bractwo Stali tego nie toleruje, spoko. Chciał ich wyrżnąć, ten zabił tego posła. No dobra, no zrobił to, no dobra. No wsadził Tadeusza. W ogóle <laughs> Tadeusz jako brygadzista, piękny moment. Ja tu mam swoją pracę, ja tu się realizuję, nie idę do żadnego Bractwa Stali. Cudowna rzecz, cudowna rzecz. To było pik. To był pik, ale no normalnie ty, to, że On go wcisnął w ten pancerz, no to było trochę już takie... W sensie, okej, wcisnął go w pancerz, to nawet ma sens. No ale kurwa, serio, Tadeusz? Gadasz do jakby... To nie jest randomowa osoba, to był Giermek, tak? Z Bractwa Stali. No, to nie jest tak, że gość nie wie, co się z czym je. No, nie mówię, że, nie wiem, powinien wiedzieć, jak się steruje pancerzem wspomaganym i tak dalej, no ale no, kurwa, on, jakby... Ja rozumiem zrobić, wiecie, jeden gdzieś tam comic relief, że o! Gdzieś tam się potknąłem czy coś, nie? Ale notorycznie jeszcze to gadanie do siebie, ta stołówka w ogóle, to, <laughs> Bractwo Stali tam to po prostu, no... Próbowało dotrzymać głupoty Tadeuszowi w tym jego byciu. O, jejku, jestem, tak, jestem rycerzem, jestem rycerzem, tak, ja jestem rycerzem, o, jestem rycerzem, o, jestem rycerzem, no. Piękna scena. Naprawdę. Ale i tak, Maximus to przebija wszystko, no jakby przyjechał, idzie zabić Quintusa i nie zabija Quintusa. Nie wiem, naprawdę, ja nie wiem, po co ta postać istnieje w tym świecie, w sensie jego naprawdę mogłoby już nie być na tym etapie. Mógłby sobie gdzieś tam umrzeć i tyle. No ja pierdzielę. Po co? Po co ten gość tutaj jest? To ja naprawdę nie rozumiem. A druga kwestia. Bractwo Stali, które walczy z tymi abominacjami, które są gule, supermutantami i tak dalej. Super. I mają to coś, tego jego, tego ono, ono jego, jemu tego, jakkolwiek to ono się to tam zwie. I z tym nie walczą. To nie jest abominacją? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie znam się, ale się wypowiem. Dobra, idźmy od tego Maximusa, bo wiecie, starczy, starczy. Przejdźmy sobie do bardziej pozytywnych kwestii. Ale nie, dobra. Jeszcze jeden wątek, który nie, znaczy na początku mnie zachwycił. Ciężko to nazwać wątkiem, bo to sam początek, jak pamiętacie, pokaz wojny na Alasce, gdzie mamy naszego Howarda, znaczy Coopera Howarda, tak, naszego gula, z ziomkiem, ziomka odsyła, bo mu się pancerz popsuł, no i Howardowi też się popsuł i zaatakowali Chińczycy, ale Howarda uratował szpon śmierci, który w sumie później tylko sobie go powąchał i zobaczył, że to jest jednak sardynka w puszce, no i go nie zjadł. Fajnie. Podoba mi się ten szpon śmierci. Natomiast ten wątek to taki był, w sensie, ja zobaczyłem, mówię, o fajnie! Wątek z tamtych czasów, gul w pancerzu wspomaganym, Alaska, będą się coś tam, nie wiem, co, może jakiś, nie wiem, wejdą w jakąś bazę, zobaczy jakiś eksperyment, cokolwiek, nie?
Nie. Szpon śmierci, który go uratował de facto i nara, nie? I tak de facto zatizował. Nie pamiętam poprzednich odcinków aż tak, ale no mam wrażenie, że oni coraz częściej robią tak, że po prostu na początku teasują to, co się wydarzy. A zwłaszcza to, co ja zawsze pomijam, te podsumowania na początku każdego odcinka, nie? Jak ostatnio był pokazany, że tam Tadeusza przebiło ostrzałą, no to co się pokazuje? Tadeusz brygadzista. No, to nie wiem, no jakoś tak mnie to mierzwi. No szkoda, szkoda, jakiś taki mam wrażenie zmarnowanego potencjału z tym kwestią na Alasce. No ale dobra, przejdźmy sobie do lepszych kwestii. No, najlepszą sobie zostawimy na sam koniec. Krypciarze. Draże krypciarze, jak sobie to napisałem. Napisałem sobie dokładnie, draże krypciarze powoli człapią. Coś czuję, że Vault ciemno poprawnej może być za chwilę mała rewolucja i wojna międzykrypciarska. I to by było fajne. Jakby się tak potłukli te nieporadne radne Vault Dwellery. Byłoby to sympatyczne. No jestem ciekaw, do czego szalonooka Kanadyjka do czego doprowadzi. Czy Chet, nie wiem, może też wdroży się w końcu. No, trzymał trochę z Normem, prawda? Norm w ogóle Sigma, ale do tego za chwilę. No ciekawe, co tutaj się wydarzy, powiem wam szczerze. Kręci mnie trochę ta krypta, ten klubik, który tam w tej drugiej krypcie się pokazuje. Okej. To naprawdę może się za chwilę skończyć małą wojną domową. No bo jednak część będzie chciała ograniczać wody, ci nie będą chcieli, ci im nie dadzą. Mam nadzieję, że to się rozwinie w taką tłuczarnię międzykryptową. Możliwe, że wyjdą na powierzchnię, możliwe, że gdzieś na przykład zaczną jakąś bazę zakładać, czy cokolwiek. No bo tak coś pusto na tych pustkowiach, strasznie. W sensie, to jest w ogóle dla mnie dziwne. Ja sobie sprawdzałem przed zaczęciem drugiego sezonu mapę Fallouta. I to się chyba coś się nie pokrywa, te Sandy Szansy z tym, gdzie jest ta krypta 31, 2 i 3 i gdzie jest Las Vegas, ale okej. Dziwi mnie to, że RNK jest tak rozbite, bo Sandy Szansy upadły. W sensie to jest wielki kraj, no to nie jest tak, że na przykład, nie wiem, jakby w Polsce Łódź, na Łódź została zrzucona. Czekaj. A to już się wydarzyło, chyba. Przynajmniej Łódź tak wygląda. No i widzicie, Polska dalej istnieje, nie? No. Także, no, nie wiem, to takie mocno dziwne to jest i trochę naciągane. W ogóle ucieszyłem się mega, jak zobaczyłem w RNK Tą ciemniejszą skórą panią, którą bardzo kojarzyłem z Prison Breaka. I w ogóle miałem wrażenie, że minęło chyba z 20 lat, a ta babeczka się praktycznie w ogóle nie posunęła w czasie, nie? Mówię, ty, no oni się dobrze w słoik pewnie się wcisnęła. I się... Albo ta, komora kriogeniczna. Pewnie to komora kriogeniczna, ale się to odbija od moich okularków. No. Także fajnie, fajnie w tych kryptach się dzieje. Mało jest tych wątków. No ten, jak mu tam było Woody, który zaczął donosić na babeczkę, a babeczka, no to no ja, jasne, ja to doniosę do Overseera. No ja jestem Overseerem. No i widzisz, i wszystko załatwione. Piękna sprawa, no w Polsce to też by tak wyglądało, nie? No, ale druga strona krypciarzy, no to jest ten Norm, który <laughs> prowadzi bandę dzieci, zarządców, w ogóle tych genetycznych zarządców. No super sprawa, super sprawa, podoba mi się naprawdę Norm i bycie Sigmą. Jeszcze w poprzednim odcinku zrobienie sobie drabiny z tych zarządców, no to w ogóle super sprawa. Mega jestem ciekaw, do czego Norm doprowadzi, gdzie będzie jego final round, nie? No bo tak trochę ciężko mi tutaj spekulować, tak? No bo Lucy idzie za Hankiem, wiadomo, Ghoul idzie z nią. Maximus jest zjebany, więc robi wszystko, żeby być jeszcze głupszym. Finalnie pewnie będzie chciał przelecieć Lucy. Krypciarze, no to są krypciarzami. No a Norm nie ma takiego jakiegoś takiego punktu, do którego miałby dążyć. No ma tych załogantów swoich, zarządzających, ale no co on z nimi może zrobić, jak oni nic nie potrafią, nie? W końcu są zarządzającym, nie? Więc bardzo mnie zastanawia, w co będą go chcieli puścić i mam nadzieję, że tego nie zmarnują, bo Norm to jest Sigma, po prostu Norm to jest Sigma. No i mamy najlepszy wątek całego odcinka, czyli Lucy na dragach. No po prostu... O Jezus. Jakoś tak ciężko ciepło jest, takie ciepło, ciężkie takie. <laughs> Jestem uzależniona? Nie, nie, to rzucam dragi. Piękne, piękne. No, Ella Purnell i pan Goggins, piękne, piękne duo tworzą. Chociaż no, w pierwszych odcinkach, jak ona się dała złapać i w ogóle, ach Jezus Maria, miałem takie Lucy, ty znowu, ty dalej jednak jesteś głupia, nie? No, ale jak się naćpała i zaczęła strzelać do guli, no piękna sprawa, piękna sprawa. Bo są tylko gule, prawda? <laughs> Nie, no cudowna rzecz, gule, królowie gule, to też było fajne, muszę przyznać.
Mega mi się to podobało. Ale to, co mnie mocno zastanawia, to jakie jest kanoniczne zakończenie New Vegas? No bo mamy Legion Cezara, w którym Cezar umarł i się podzielili. Natomiast no nie widać, żeby byli, wiecie, jacyś tam mocno zniszczeni czy coś, po prostu są bandą debili, którzy mają dwóch Cezarów. No i teraz się tłuką między sobą, ale coś czuję, że powrócę. Mamy RNK, które po zdetonowaniu Sandy Sandsów nie istnieje. Jest dwoje ludzi, z czego ludzie spekulują, że ten drugi chłopek to jest kurier. Wolałbym nie. No i co? House chyba nie żyje w takim układzie. No bo z tego, co ja pamiętam, zakończenie New Vegasa po stronie House'a było takie, że on miał tą armię Securityronów i dzięki temu on miał rządzić. No raczej wątpię, że na stripie New Vegas by się osiedlił, kurde, szpon śmierci. Swoją drogą to ciekawe, że ta brama wejściowa w ogóle nie uszkodzona ani nic, tam jaja szponu śmierci, no nie wiem, co tam się musiało wydarzyć, naprawdę mnie to zastanawia, ale to tam Nowe Vegas to wygląda, jakby tam, wiecie, no nikt nie mieszkał od kilku lat, nie? Zwłaszcza jak tam są jaja szpona śmierci, to na pewno raczej tam nikt nie mieszka, nie? Więc to mnie mocno zastanawia, jakie jest zakończenie New Vegas. I tak zacząłem się zastanawiać, że może to jest zakończenie z panem Takiem, nie? Że kurier po prostu przejął władzę, więc House'a nie ma. Kurier na przykład zmarł, no a robot to robot, nie? I po prostu New Vegas sobie podupadło. Nie pamiętam, ale zakładam, że z racji, że byliśmy po swojej stronie, no to RNK i Legion dostali po dupsku. Więc to by miało sens i tak mi się wydaje, że ja bym strzelał, że właśnie coś takiego jest. No ale zobaczymy. Do następnego odcinka długa droga. No i cóż, moi drodzy, dajcie znać, co wy sądzicie o tym odcinku. Jestem mocno ciekaw w ogóle, czy oglądacie. No ja wrzuciłem ankietę i tam wyszło, że nikt tutaj nikt to kliknął, nie ogląda. No ale cóż, trudno, ja lubię Fallouta. Gram sobie w jedynkę. Seria zacznie być publikowana chyba gdzieś w połowie miesiąca, albo chyba nawet i później. Zacząłem od jedyneczki, bo chciałbym wreszcie ją przejść, jedynkę, dwójkę, może jakieś mody do jedynki, dwójki. O, przepraszam, 5 lutego mam pierwszy odcinek z Fallouta zaplanowany, także no. Także to no, raczej na razie nie będzie opóźnień w odcinkach, miejmy nadzieję. Mateusz się troszeczkę postarał przez urlop popracować troszeczkę nad tym. Mam w planach wam wrzucić na pewno omówienie kolejnych odcinków i Parę propozycji, nie wiem, czy to na shorta, czy na osobny film, ale moich propozycji fajnego zmodowania sobie Fallouta. Przynajmniej New Vegaska, bo ja go bardzo kocham i sam już sobie pomodowałem, zrobiłem sobie taką jedną porcję, ale mam takie dwie porcje takich osobnych pozycji, żeby się to nie gryzło, nie? Więc moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Napiszcie, co wy sądzicie. Mega jestem ciekaw każdej opinii, bo śledzę sobie właśnie sporo różnych fanpage'y, różnych grupek Falloutowych i tak dalej, sobie czytam różne teorie i tak dalej, no fajne to jest. I bardzo bym się ucieszył, gdyby ktoś tutaj też się z was podzielił tym. No i co? Z mojej strony to tyle. Nara!